Czy zdarzyło ci się w ciszy nocy zastanawiać, czy cały twój wysiłek, cała miłość i poświęcenie, które codziennie dajesz, naprawdę robią różnicę dla ludzi wokół ciebie? To nieprzyjemne uczucie, że zawsze jesteś obecny, zawsze dostępny, ale w jakiś sposób stałeś się niewidzialny? Ból związany z poczuciem, że twój głos nie jest słyszany, że twoje potrzeby są ignorowane, może ciążyć jak kotwica na duszy. Wyobraź sobie wiernego psa, lojalnego strażnika, który poświęcił lata swojego życia na ochronę domu, na ofiarowanie bezwarunkowej miłości. Zawsze tam był, czujny, obecny w każdej chwili, ale z czasem jego obecność stała się częścią krajobrazu. Jak zapomniane ogrodzenie, coś, co po prostu tam było, niezauważane, nie otrzymujące nawet odrobiny czułości. Ale pewnego dnia coś się zmienia. W spojrzeniu tego psa pojawia się iskra świadomości, bolesne dostrzeżenie swojej niewidzialności. Zatrzymuje się, obserwuje rozległość farmy, którą tak długo chronił, i podejmuje decyzję, która na zawsze odbije się echem w jego duszy. Czy identyfikujesz się z tą historią? Czy kiedykolwiek czułeś się jak ten pies, dając z siebie wszystko tylko po to, by stać się wyblakłą postacią w czyimś życiu? Zostań ze mną. Zostań tutaj. To przesłanie jest dla ciebie. Za fasadą kogoś, kto przyzwyczaił się do bycia niezauważanym, kryje się wszechświat stłumionych emocji. Czy kiedykolwiek czułeś to wewnętrzne wrzenie, ten cichy gniew, który burzy się z powodu braku uznania twojej wartości? To tak, jakby za każdym razem, gdy twoja obecność była ignorowana, w twoim wnętrzu zapalał się mały płomyk urazy, potajemnie rosnąc w ciemności. To manifestuje się twój cień. W psychologii jungowskiej cień reprezentuje aspekty naszej osobowości, których nie akceptujemy lub które tłumimy. Są to te cechy, emocje i impulsy, które uważamy za negatywne, nieodpowiednie lub które po prostu nie pasują do obrazu, jaki chcemy przedstawić światu. Kiedy ciągle czujemy się niedoceniani, to tak, jakby istotna część nas była ignorowana, spychana do tego cienia. Ten cień niedowartościowania może się manifestować na różne sposoby. Być może zauważasz, że jesteś bardziej drażliwy, niecierpliwy z powodu drobiazgów, które wcześniej cię nie denerwowały. A może odczuwasz niewyjaśnione zmęczenie, wyczerpanie, które wykracza poza fizyczne, emocjonalny ciężar dźwigania poczucia niewystarczalności. W niektórych przypadkach ten cień może nawet wyrażać się poprzez pasywno-agresywne zachowania, aluzje lub ukryty sarkazm, kręte sposoby próby wyrażenia bólu, który nie znajduje bezpośredniego głosu. Pomyśl o tym lojalnym strażniku z naszej metafory. Przez lata tłumił obojętność, brak uznania. Ta frustracja nie zniknęła, nagromadziła się, stając się gęstym cieniem, który mu towarzyszył. Podobnie, kiedy czujemy się niewidzialni, część nas czuje się odrzucona, niekochana, a ten ból osadza się w naszym cieniu, wpływając na nasze myśli, uczucia i zachowania w sposób, którego nie zawsze rozumiemy. Czy zdarzyło ci się rozpamiętywać rozmowy, przeżywać momenty, w których czułeś się poniżony lub zignorowany? To twój cień próbuje wydobyć na światło ranę niedowartościowania. Woła o uznanie, o walidację, nawet jeśli w zniekształcony sposób.
Ignorowanie tego cienia jest jak zamiatanie śmieci pod dywan. Problem nie znika, tylko się ukrywa, mogąc powrócić z jeszcze większą siłą w innych momentach. Kluczowe jest zrozumienie, że ten cień nie jest twoim wrogiem. Jest częścią ciebie, depozytem nieprzetworzonych doświadczeń i emocji. Zamiast z nim walczyć, pierwszym krokiem do uzdrowienia jest rozpoznanie go, przyjęcie z współczuciem. Zadaj sobie pytanie, jakie uczucia pojawiają się, gdy czuję się niedoceniany? Jakie myśli mnie nawiedzają w tych momentach? Jakie zachowania przyjmuję, nawet jeśli nie są zdrowe? Wydobywając ten cień na świadomość, zaczynasz rozumieć głębię swojego bólu i sposoby, w jakie wpływał na twoje życie. To rozpoznanie jest portalem do transformacji. To pierwszy krok, by przestać być niewidzialnym strażnikiem i zacząć budować nową narrację, w której twoja wartość jest nieodłączna i niepodważalna. Pozwól sobie poczuć ten ból bez osądzania. Jest on sygnałem, że coś musi się zmienić, a zmiana zaczyna się teraz, od akceptacji twojego własnego cienia. W każdym z nas, w różnym stopniu, rezyduje wpływ archetypów, uniwersalnych wzorców zachowań i myśli, które kształtują nasze ludzkie doświadczenie. Jednym z tych potężnych archetypów jest wierny towarzysz, ten, który się poświęca, wspiera i ofiaruje swoją bezwarunkową lojalność tym, których uważa za ważnych. To wierny przyjaciel, oddany partner, niestrudzony opiekun. W swojej istocie ten archetyp jest piękny i niezbędny do budowania zdrowych relacji i spójnego społeczeństwa. Jednak, jak wszystkie energie archetypowe, wierny towarzysz ma również swój cień, swoją niezrównoważoną stronę. Kiedy lojalność nie znajduje wzajemności, kiedy poświęcenie nie jest doceniane, a wsparcie nie jest obustronne, ten archetyp może stać się więzieniem, prowadząc do wyczerpania, urazy i ostatecznie do utraty siebie. Pomyśl o postaci naszego psa stróżującego. Uosabia on lojalność w jej najczystszej formie. Jego życie było poświęcone ochronie farmy i jej właścicieli. Nie prosił o nic w zamian poza minimum opieki i może okazjonalną czułość. To jednostronne poświęcenie umieściło go w roli, w której jego obecność była brana za pewnik, a jego wewnętrzna wartość ignorowana. Często ci, którzy silnie identyfikują się z archetypem wiernego towarzysza, mają tendencję do stawiania potrzeb innych ponad własne. Istnieje silna potrzeba bycia użytecznym, poczucia się potrzebnym, co może prowadzić ich do przeciążania się, przyjmowania więcej obowiązków, niż są w stanie udźwignąć oraz do zaniedbywania własnego dobrostanu fizycznego i emocjonalnego. Ta dynamika może się manifestować w różnych aspektach życia. W pracy może to być ten kolega, który zawsze oferuje pomoc, nawet jeśli oznacza to pracę do późna i poświęcanie czasu prywatnego. W związkach może to być partner, który całkowicie poświęca się drugiej osobie, rezygnując z własnych marzeń i ambicji.
W rodzinie może to być opiekun, który się anuluje, aby zaspokoić potrzeby ukochanej osoby, zapominając o swoich własnych. Z czasem to ciągłe dawanie, bez otrzymywania odpowiedniego uznania, może wywołać głębokie poczucie niesprawiedliwości i goryczy. Ten, który wcześniej czuł się szczęśliwy, służąc i wspierając, zaczyna czuć się wykorzystywany, wyzyskiwany i niewidzialny. Płomień poświęcenia gaśnie, ustępując miejsca zimnemu poczuciu pustki i beznadziei. Kluczowe jest rozpoznanie, kiedy archetyp wiernego towarzysza staje się w naszym życiu niezrównoważony. Jakie są znaki? Uporczywe zmęczenie, rosnąca drażliwość, poczucie ciągłego dawania więcej niż się otrzymuje, trudności z mówieniem nie, poczucie winy, gdy priorytetowo traktuje się własne potrzeby. To są ostrzeżenia, że waga lojalności przechyliła się zbyt mocno w jedną stronę i że trzeba przywrócić równowagę. Pierwszym krokiem do uwolnienia się z pułapki tego niezrównoważonego archetypu jest samoświadomość. Rozpoznanie, czy masz tendencję do stawiania siebie zawsze na drugim miejscu, czy masz trudności z wyrażaniem własnych potrzeb i czy czujesz się winny, robiąc to. Drugim krokiem jest nauczenie się ustanawiania zdrowych granic, mówienia nie, kiedy to konieczne i priorytetowego traktowania własnego dobra. Pamiętaj, prawdziwa lojalność zaczyna się od lojalności wobec samego siebie. Nie musisz się anulować, aby być dobrym przyjacielem, dobrym partnerem lub dobrym profesjonalistą. Twoja wartość nie tkwi w twojej zdolności do służenia innym, ale w twojej własnej esencji, w twojej indywidualności. Czas uhonorować swoją własną wartość, rozpoznać swoje własne potrzeby i pozwolić sobie otrzymywać w tej samej mierze, w jakiej dajesz. Wierny strażnik musi pamiętać, że on również zasługuje na opiekę i docenienie. W swojej podróży ku zrozumieniu ludzkiej psychiki Carl Jung przedstawił nam koncepcję indywiduacji, fundamentalny proces dla rozwoju osobistego i dążenia do pełni. Indywiduacja to podróż stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy. Integrowania wszystkich części naszej osobowości, światła i cienia, w spójną i autentyczną całość. To wezwanie do odróżnienia się od masy, do znalezienia własnego głosu i życia zgodnie z naszymi prawdziwymi wartościami. Pozostawanie w środowisku, w którym jesteśmy ciągle niedoceniani, stanowi potężną przeszkodę w tym procesie indywiduacji. To jak próba rozkwitu na jałowej glebie, gdzie niezbędne do wzrostu składniki odżywcze po prostu nie istnieją. Ciągłe poczucie niewidzialności i brak uznania podkopują naszą samoocenę, tłumią naszą indywidualność i uniemożliwiają nam osiągnięcie naszego pełnego potencjału. Decyzja o odejściu, o oddaleniu się od sytuacji, która nas nie odżywia, jest aktem głębokiej odwagi i często niezbędnym krokiem na drodze indywiduacji. Nie jest to tchórzliwa ucieczka, ale strategiczny ruch w kierunku naszej własnej integralności. To uznanie, że aby stać się kompletnymi, musimy uwolnić się od więzów, które przywiązują nas do miejsc i relacji, które nas umniejszają.
Ciche odejście naszego psa stróżującego symbolizuje ten kluczowy moment. Nie zrobił hałasu, nie żądał wyjaśnień. Po prostu rozpoznał w swojej własnej esencji, że musi szukać nowej drogi, przestrzeni, w której jego wartość byłaby wrodzona i nie zależała od walidacji innych. Ten akt wycofania się ze sceny, na której był niewidzialny, jest potężnym wezwaniem do jego własnej indywiduacji. Podczas podejmowania decyzji o odejściu następuje znacząca zmiana wewnętrzna. Następuje odzyskanie własnej mocy, odzyskanie autonomii nad własnym życiem. Ten, kto czuł się na łasce cudzej obojętności, teraz przejmuje kontrolę nad swoim losem. Ten ruch, choć często towarzyszy mu strach i niepewność, otwiera przestrzeń dla nowego rozkwitu, dla odkrycia talentów i potencjałów, które drzemały pod ciężarem niedowartościowania. Naturalne jest odczuwanie obaw, opuszczając to, co znane, nawet jeśli to znane jest bolesne. Istnieje strach przed nieznanym, wątpliwości co do tego, co nas czeka. Jednak to właśnie na tym nieznanym terytorium tkwi największy potencjał wzrostu i samopoznania. Pozwalając sobie wyjść ze strefy komfortu, konfrontujemy nasze lęki i odkrywamy wewnętrzną siłę, o której istnieniu nawet nie wiedzieliśmy. Indywiduacja nie jest procesem łatwym ani liniowym. Obejmuje konfrontację z naszym cieniem, integrację naszych stłumionych aspektów i akceptację naszych niedoskonałości. Odejście z niedoceniającego środowiska może być niezbędnym katalizatorem do rozpoczęcia tej głębokiej i transformującej podróży. Uwalniając się od oczekiwań i braku uznania innych, otwieramy przestrzeń do ponownego połączenia się z naszą własną esencją, z naszymi prawdziwymi pragnieniami i potrzebami. Czy kiedykolwiek pozwoliłeś sobie wyobrazić życie, w którym twoja wartość jest uznawana nie za to, co robisz dla innych, ale po prostu za to, kim jesteś? Ciche odejście tego psa zachęca nas do tej refleksji. Czasami najbardziej kochającym aktem, jaki możemy sobie ofiarować, jest oddalenie się od tego, co uniemożliwia nam bycie prawdziwie sobą. To krok w kierunku indywiduacji, w kierunku integracji wszystkich części naszej istoty, aby w końcu znaleźć spokój i autentyczność, których tak bardzo szukamy. Kiedy pies stróżujący cicho wycofał się z farmy, w miejscu, gdzie wcześniej była stała obecność, choć nie w pełni doceniana, zapanowała pustka. Właściciele, przyzwyczajeni do jego niezachwianej lojalności, być może dopiero poczuli prawdziwy ciężar jego nieobecności, gdy znajome szczekanie nie rozbrzmiało już po posesji, gdy bezpieczeństwo jego czujności rozwiało się na wietrze. Nieobecność często ma elokwencję, której obecność, choćby najbardziej oddana, nie zawsze potrafi osiągnąć. W kontekście relacji międzyludzkich nieobecność również odgrywa kluczową rolę. Czy to w oddaleniu się przyjaciela, zakończeniu związku miłosnego, czy odejściu z miejsca pracy, luka, która pozostaje, może ujawnić prawdziwą wartość, jaką ta osoba lub sytuacja miała w naszym życiu. Ten, który był brany za pewnik, którego obecność była niedoceniana, może stać się przejmującą tęsknotą, przypomnieniem tego, co zostało utracone. Ale nieobecność nie wpływa tylko na tych, którzy zostają, wyzwala również głęboki proces wewnątrz tego, kto odchodzi. W ciszy i samotności, które często towarzyszą odejściu, następuje intymne spotkanie z naszym wewnętrznym światem.
To w tej przestrzeni introspekcji możemy połączyć się z aspektami naszej psychiki, które w zgiełku dnia codziennego i w poszukiwaniu zewnętrznej walidacji pozostają uśpione. Tutaj koncepcje jungowskie animy i animusa nabierają znaczenia. Dla Junga anima reprezentuje kobiecy aspekt obecny w męskiej podświadomości, natomiast animus reprezentuje męski aspekt obecny w kobiecej podświadomości. Te kontrseksualne aspekty naszej psychiki wpływają na nasze uczucia, emocje i sposób, w jaki odnosimy się do świata i innych. Pod nieobecność zewnętrznych bodźców i potrzeby odgrywania ról, aby się podobać lub dopasować, połączenie z naszą animą lub animusem może się zintensyfikować. Dla mężczyzny to spotkanie z jego animą może wydobyć na światło wrażliwość, intuicję i zdolność do bardziej autentycznego wyrażania emocji. Dla kobiety kontakt z jej animusem może wzmocnić asertywność, racjonalność i zdolność do podejmowania decyzji z większą pewnością siebie. Ten wewnętrzny dialog, ułatwiony przez nieobecność, umożliwia głęboką autorefleksję. Kwestionujemy nasze wybory, nasze wzorce zachowań i potrzeby, które zaniedbaliśmy w naszym poszukiwaniu zewnętrznego uznania. Konfrontujemy się z bólem niedowartościowania, przetwarzamy stłumione emocje i zaczynamy odbudowywać nasz obraz siebie z perspektywy wewnętrznej, zamiast polegać na cudzym spojrzeniu. Brak zewnętrznej walidacji, który wcześniej powodował tyle udręki, paradoksalnie staje się wyzwalający. Nie ma już potrzeby udowadniania innym naszej wartości, szukania aprobaty w każdym działaniu. Możemy w końcu zwrócić się do wewnątrz i znaleźć źródło naszej własnej samooceny. Odkrywamy, że nasza wartość jest wrodzona, nieodłączna od naszej egzystencji i nie zależy od opinii ani uznania nikogo. Ten okres introspekcji i spotkania z animą, animusem jest fundamentalny dla uzdrowienia i rozwoju osobistego. To moment ponownego połączenia się z naszą esencją, zidentyfikowania naszych prawdziwych pragnień i potrzeb oraz pozwolenia sobie na odczuwanie pełnej gamy naszych emocji, bez osądzania. Nieobecność, która początkowo może wydawać się bolesna, okazuje się portalem do głębokiego samopoznania i budowania bardziej autentycznego życia, zgodnego z naszym prawdziwym ja. Czy pozwoliłeś sobie na to wewnętrzne zanurzenie po oddaleniu się? Jakie wnioski wyciągnąłeś o sobie i swoich relacjach? Nieobecność czasami jest niezbędnym katalizatorem, abyśmy naprawdę się odnaleźli. Podróż powrotna do siebie po doświadczeniu niedowartościowania nieuchronnie prowadzi przez integrację naszego cienia. Pamiętasz go? Ten depozyt uczuć i aspektów nas samych, które były tłumione, negowane lub ignorowane? Odzyskanie naszego autentycznego ja wiąże się z wydobyciem tego cienia na światło świadomości, uznając go nie za wroga do zwalczania, ale za istotną część naszej istoty, która woła o akceptację. Podczas okresu, w którym nieustannie poszukiwaliśmy zewnętrznej walidacji, często nieświadomie tłumiliśmy cechy, które uważaliśmy za nieakceptowane lub niedoceniane przez innych. Aby być dobrym przyjacielem, idealnym partnerem czy wzorowym pracownikiem, mogliśmy zakopać nasz gniew, naszą asertywność, nasze własne potrzeby i pragnienia. To tłumienie tworzy rozłam w naszym wnętrzu, osłabiając nasze poczucie tożsamości i czyniąc nas podatnymi na uczucie niedowartościowania.
Integracja cienia nie oznacza stawania się naszymi najgorszymi impulsami, ale uznanie istnienia tych części w nas, zrozumienie ich pochodzenia i nauczenie się radzenia sobie z nimi w zdrowy sposób. Gniew na przykład, gdy zostanie zintegrowany, może przekształcić się w asertywność i ochronną siłę naszych granic. Tłumiony smutek może połączyć nas z naszą empatią i współczuciem. Zamiast walczyć z tymi negatywnymi aspektami, zaprasza się do przyjęcia ich z życzliwością i ciekawością. Zadaj sobie pytanie, dlaczego ten gniew się pojawia? Co ten smutek próbuje mi zakomunikować? Jakie niezaspokojone potrzeby kryją się za tymi uczuciami? To współczujące samobadanie pozwala nam na ponowne zrozumienie naszego cienia, dostrzegając, że niesie on cenne informacje o nas samych i naszych ranach. Ten proces integracji jest fundamentalny dla odzyskania naszej wewnętrznej wartości. Kiedy przestajemy polegać na zewnętrznej aprobacie i zaczynamy akceptować siebie w pełni, z naszymi światłami i cieniami, budujemy solidny fundament samooceny, którym nie może zachwiać cudza opinia. Nasza wartość staje się wewnętrzną pewnością, głębokim przekonaniem, że jesteśmy godni miłości, szacunku i uznania, po prostu dlatego, że jesteśmy tym, kim jesteśmy. Jak możemy rozpocząć tę podróż integracji cienia i odzyskania wartości? Zacznij od autorefleksji. Zarezerwuj chwilę ciszy, aby połączyć się z najgłębszymi uczuciami. Co cię martwi? Co cię frustruje? Jakie są twoje lęki i niepewności? Zapisuj swoje myśli i emocje w dzienniku. Ta praktyka może pomóc ci zidentyfikować wzorce i wydobyć na świadomość aspekty twojego cienia, które były ukryte. Bądź uczciwy wobec siebie. Nie oceniaj się za odczuwanie złości, zazdrości, ani żadnych innych emocji uważanych za negatywne. Pamiętaj, że wszyscy ich doświadczamy. Ważne jest, jak wybieramy radzenie sobie z tymi uczuciami. Integracja cienia uczy nas rozpoznawać je, rozumieć i kierować nimi w konstruktywny sposób. Tak jak pies stróżujący znalazł spokój i wolność, oddalając się od farmy i łącząc z naturą, tak my odnajdujemy naszą prawdziwą esencję i wartość, ponownie łącząc się ze wszystkimi częściami nas samych. Nie musimy już żebrać o uczucia czy uznanie. Nasza wartość tkwi w naszej własnej egzystencji, w naszej unikalności. Pozwól sobie przyjąć całość swojej istoty z jej niedoskonałościami i zaletami. Rozpoznaj swoją siłę, swoją odporność i swoją zdolność do kochania i bycia kochanym. Integrując swój cień, uwalniasz się od potrzeby przypodobania się wszystkim i budujesz autentyczną samoocenę, niezachwianą i głęboko zakorzenioną w twoim autentycznym ja. Twoja wartość jest twoja, wewnętrzna i wieczna. Pamiętaj, że nieobecność czasami jest najbardziej elokwentnym krzykiem duszy, która pragnie być widziana, a odejście, gdy jest konieczne, nie jest porażką, ale aktem odwagi i pilnym wezwaniem do twojej własnej indywiduacji. Integracja twojego cienia, przyjęcie wszystkich części ciebie, Jest drogą do odzyskania Twojej samooceny i zbudowania niezachwianego fundamentu wewnętrznego. Prawdziwa lojalność, najważniejsza ze wszystkich, to ta, którą poświęcasz samemu sobie. Pozwól sobie czuć, pozwól sobie priorytetować, pozwól sobie rozkwitać tam, gdzie Twoja wartość jest uznawana nie za to, co robisz, ale za to, kim jesteś. W obliczu tego wszystkiego, jaki jest następny krok, który czujesz, że musisz podjąć na swojej własnej drodze do dowartościowania siebie? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Twoje doświadczenie może zainspirować innych, którzy również podążają tą ścieżką. Jeśli ta refleksja poruszyła Twoją duszę, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał, abyśmy mogli dalej razem odkrywać ścieżki samopoznania i dobrostanu emocjonalnego.